Patrzcie, nie? Tak wygląda polskie, ogólnie całe światowe prawo, nie? Że wyszło taki moment, że kurwa, pamiętacie, jak walczyłem z prawem, nie? Że byłem komendantem i te sprawy, nie? To wiecie, co wyszło? Sami czujcie po zapachu, jaki mam. Pokrzywdzony pitbull, rozumiecie, no? Walka o własne życie dwa razy, dwukrotnie, tylko raz ich przyłapałem. Za rękę, filmem, za niewidzialnymi kamerkami, przez to, że jestem głównym przeznaczeniem. Prokuratura do dzisiaj, tylko ja nie znam zapachów, rozumiecie, no? Nie wiem, jak człowiek pachnie. Prokuratura dziesiątą kategorię mi pokrzywdzenia ze wszystkiego, kurwa, przyznali. Zero świadków koronnych, nic. Napisałem do sądu, to wiecie co? Nawet akta sprzedali. Wszystko sprzedają, rozumiecie? Takie kurwa polskie prawo. Takie kurwa prawo. Nawet w pierwszej instancji. Ciekawe, jak zareagują na to, że ja nie znam zapachów. A kurwa cały glob zna. Wtedy, tak, bo prokuratura udowodniła mi, że ja walczyłem wobec samoobronie i przeżyłem. I ja nie pamiętam tego zdarzenia. <laughs> Mam dwa filmiki. Pamiętajcie, przejdźcie zawsze na tą grupę facebookową. <laughs> Ta, w ukrytych. <laughs> Ara.